Dzień dobry. Dzisiejszy webinar wykonywany jest przez Fundację na Rzecz Wspierania i Rozwoju Szkół Polonijnych w ramach projektu Muzyka uczy, bawi i łączy. Nazywam się Aneta Matyszczyk i zapraszam Was do wysłuchania i obejrzenia prezentacji o Cyprianie Kamilu Norwidzie. W tym roku mija dwusetna rocznica urodzin jednego z naszych największych poetów i myślicieli romantycznych. Cyprian Kamil Norwid miał ogromny wkład w polską literaturę oraz kulturę. Poza tym to jeden z patronów dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Norwid był dumnym Polakiem i Europejczykiem. Poeta wierzył też w ponadczasowość prawdy oraz dobra. Lektura jego twórczości to wyzwanie dla czytelnika, ale warto podjąć próbę zrozumienia tego geniusza, myśli i słowa. I dzisiaj, mam nadzieję, to razem zrobimy. Co Wam przygotowałam? Do kraju tego, czy już domyślacie się, czego będziemy słuchać? Cyprian Ksawery Gerard Walenty Norwid herbu Topór. Zagramy w grę Milionerzy, poznamy wielkie słowa, a także historię imienia Kamil. Czy cisza jest głosów zbieraniem? To oznacza triada: piękno, dobro i prawda. Czy Norwid był pielgrzymem? No i taka ciekawostka, piórkiem i rylcem. Odkryty po śmierci to ostatni punkt naszej prezentacji. Cyprian Kamil do dziś inspiruje i budzi ciekawość. Uwielbiają go artyści zajmujący się poezją śpiewaną. Twórczość Norwida popularyzował między innymi Czesław Niemen, Przemysław Gintrowski, zespoły Budka Suflera czy Depress. Wiersze poety czyta się w szkołach, prawie każda miejscowość w Polsce ma ulicę jego nazwiska. To także patron wielu instytucji kultury. Mimo to wciąż owiany jest nimbem tajemnicy. Zapraszam do wysłuchania.
Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie wino jest dużo, obcować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie, tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie równie niewinnej. Tęskno mi, Panie.
Do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światło cienia. Tęskno mi, Panie, tęskno mi owdzie, gdzie któż o mnie stoi. I tak być musi, choć się tak nie stanie przyjaźni mojej. Tęskno mi, Panie.
Do kraju tego tęskno mi, panie. Przepiękny utwór, jakże wymowny, Norwida w niesamowitym wykonaniu Czesława Niemena. Zgodzicie się ze mną, prawda? Cyprian Kamil Norwid, właściwie Cyprian Ksawery Gerard Walenty Norwid, herbu Topór, to polski poeta, prozaik, dramatopisarz, eseista, grafik, rzeźbiarz, malarz i filozof. Często uznawany za ostatniego z czterech najważniejszych polskich poetów romantycznych. Posłuchajcie uważnie, ponieważ materiał, który przed, przed, przed chwilą, który za chwilę wysłuchacie, będzie dotyczył gry Milionerzy. Zapraszam.
Cyprian Norwid przyszedł na świat dwudziestego czwartego września tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku. Drugie imię, Kamil, wybrał sobie przy bierzmowaniu w Rzymie, kiedy miał dwadzieścia cztery lata. Przyszły poeta należał do drugiego pokolenia romantyków, które z dzieciństwa pamiętało nie euforię napoleońską, ale klęskę powstania listopadowego. Matka przyszłego poety, Ludwika Zdzieborska, urodziła go we wsi Laskowo-Głuchy. Ojciec Cypriana, Jan, pochodził z rodziny szlacheckiej, herbu Topór. Przyszły poeta był bardzo dumny ze swoich korzeni. W swojej twórczości podkreślał szczególnie powiązania rodziny matki z rodem Sobieskich. Mały Norwid miał trójkę starszego rodzeństwa. Cała czwórka została szybko osierocona przez matkę. Cyprian miał wtedy cztery lata. Ojciec ze względu na obowiązki zawodowe nie mógł zajmować się dziećmi, dlatego opiekę nad nim przejęła prababka Hilaria Sobieska, u której dzieci przebywały aż do jej śmierci w roku tysiąc osiemset trzydziestym. Rok ten również to rok wybuchu powstania listopadowego i przeprowadzka dziewięcioletniego wówczas Norwida i jego rodziny do Warszawy, gdzie przyszły poeta i jego brat Ludwik rozpoczęli naukę w gimnazjum. Po tym, jak w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku umiera jego ojciec Jan Norwid, nad Cyprianem i jego rodzeństwem przejmuje opiekę Ksawery Dybowski, ojczym matki Norwida. Dzieci nie odziedziczyły po rodzicach żadnego majątku. Odtąd Norwid już przez całe życie będzie się borykał z kłopotami finansowymi. W roku tysiąc osiemset trzydziestym siódmym rozpoczął się nowy etap w życiu przyszłego poety – studia malarskie, które w późniejszych latach będzie kontynuował za granicą. Jeszcze w okresie warszawskim Norwid zaczął swoją działalność literacką. Jako poeta zadebiutował w piśmiennictwie krajowym, anonimowym lirykiem Mój ostatni sonet. Aktywnie uczestniczył w życiu kulturalnym Warszawy. Współpracuje z czasopismem Biblioteka Warszawska, bywa w salonach literackich, pozostaje w luźnych stosunkach ze środowiskiem cyganerii warszawskiej.
W tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku Norwid postanawia wyjechać za granicę, by pogłębić swoją wiedzę z dziedziny sztuk plastycznych. Rok tysiąc osiemset czterdziesty trzeci przyniósł krótki pobyt w Wenecji, z której Norwid pojechał do Florencji, gdzie podjął studia w Akademii Sztuk Pięknych. Uczył się rzeźby oraz rytownictwa. To we Włoszech poznał słynną Marię Kalergis oraz jej damę do towarzystwa Marię Trębicką. Ta najmodniejsza i najbardziej adorowana kobieta ówczesnej Europy szybko stała się przedmiotem miłosnych westchnień poety, który pod wpływem nowego uczucia, nie licząc się ze stanem swojego majątku, wyruszył w podróż po Włoszech w towarzystwie obu pań i licznych adoratorów swojej ukochanej. Niedługo po powrocie z tej wyprawy opuścił Rzym, by wyruszyć w kolejną wyprawę za Marią Kalergis, tym razem do Berlina, gdzie przebywając ponad pół roku uczęszczał na wykłady uniwersyteckie jako wolny słuchacz oraz nawiązywał kontakty z tamtejszą Polonią. W Berlinie został aresztowany za kontakty z emisariuszami. Przez kilka tygodni przebywał w więzieniu w trudnych warunkach, co stało się przyczyną jego późniejszych problemów ze słuchem. Po opuszczeniu więzienia wyruszył do Belgii, gdzie kontynuował studia malarskie. W tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku Norwid po raz kolejny udał się do Rzymu, gdzie przebywała jego ukochana. Pobyt ten okazał się owocny w nowe znajomości. Poznaje między innymi Zygmunta Krasińskiego oraz Adama Mickiewicza. Na początku tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego Norwid znowu pojechał do Paryża, gdzie poznał Juliusza Słowackiego i Fryderyka Chopina. Obaj artyści byli u schyłku życia. Literacki opis tych spotkań dał Norwid w Czarnych kwiatach. Artysta bywał teraz w paryskich salonach, jednocześnie zmagając się z beznadziejną sytuacją finansową. Rozwijała się przyjaźń Norwida z Krasińskim, który wspierał go finansowo przez jakiś czas. Przyjaźń tę przerwał konflikt o sztukę. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku udaje się poecie opublikować kilka utworów w poznańskim Gońcu Polskim. Jednak krytyka nie szczędzi mu ostrych ocen. Po licznych niepowodzeniach na różnych polach w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim artysta wyrusza przez Londyn na podbój Stanów Zjednoczonych. W U S A Norwid zatrudnił się w pracowni graficznej. Poeta tęsknił za starym kontynentem, dlatego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku wyruszył do Londynu dzięki pomocy finansowej nowego znajomego. Przez następne lata, najpierw w Londynie, a potem w Paryżu, Norwid utrzymuje się głównie z prac plastycznych. W stolicy Francji odnawia znajomości ze starymi przyjaciółmi. Mocno przeżył śmierć Mickiewicza, uczestniczył w jego pogrzebie. W tym czasie zabiega o wydanie części swoich dzieł, niestety bezowocnie.
Poeta odnawia swoją znajomość z Krasińskim, którego zresztą niedługo przyjdzie mu pożegnać na cmentarzu. Wciąż cierpiącemu na problemy finansowe Norwidowi przychodzi z pomocą kuzyn, który ofiarowuje mu niewielką miesięczną rentę pieniężną. Wiosną tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku Norwid odnosi pewien sukces, wygłaszając cykl wykładów publicznych o Juliuszu Słowackim w Czytelni Polskiej. Chociaż poeta z powodu pogłębiającej się choroby nie mógł udać się do kraju, gdy tam trwały walki powstańcze, stał się jednym z najgorliwszych obrońców sprawy polskiej w Paryżu. Rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty ósmy przyniósł Norwidowi sukces. W paryskim czasopiśmie L'Artiste ukazały się dwie akwaforty Norwida opatrzone przychylnym komentarzem. Uznanie Francuzów zaowocowało przyjęciem do Stowarzyszenia Artystów, co nie wpłynęło jednak znacznie na poprawę sytuacji materialnej Norwida. Pozbawiony pensji, którą wypłacał mu kuzyn, popada w coraz większą biedę. Mimo głuchoty i coraz to nowych chorób, na przykład gruźlicy, Norwid nie przestaje pisać ani angażować się w sprawy polityczne. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku poeta udał się do Ivry. Tam wysłał go wspierający Norwida finansowo kuzyn, gdzie mieszkał aż do śmierci w domu świętego Kazimierza. Żył tam prawie w zupełnym osamotnieniu, ale nie przestał tworzyć. Poeta umiera dwudziestego trzeciego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku w wieku sześćdziesięciu dwóch lat. Pochowano go na cmentarzu w Ivry. Po pięciu latach jego zwłoki zostały przeniesione do polskiego grobu zbiorowego na cmentarzu w Montmorency, następnie po wygaśnięciu piętnastoletniej koncesji do zbiorowego grobu domowników hotelu Lambert. Dopiero w dwa tysiące pierwszym roku odbył się symboliczny pochówek Norwida na Wawelu w krypcie Wieszczów, obok Adama Mickiewicza i Juliusza Słowackiego. Cyprian Kamil Norwid to poeta niezrozumiany przez współczesnych. Za życia opublikował jedynie ułamek swoich licznych dzieł. Zaraz po jego śmierci, w czasie porządkowania pokoju, spalone zostały papiery zgromadzone w kufrze pisarza. Należnego mu uznania doczekał się dopiero na początku dwudziestego wieku, kiedy to, jak podaje legenda, tomik jego poezji trafił do rąk Zenona Przesmyckiego Miriama. To on zaczął publikować utwory tego dziwnego romantyka. Można powiedzieć, że od czasów Młodej Polski szerzy się nieustający kult Norwida. Niesłychany ruch panuje w literaturze norwidologicznej. Rzesza badaczy, nie tylko polskich, wciąż próbuje rozwikłać, zrozumieć, zinterpretować niezwykłą spuściznę Norwida.
Jak słyszeliśmy w materiale, już dzieciństwo Norwida nie było proste. Tak jakby miało za zadanie przygotować go na późniejszą, wyboistą drogę życia. Jego matka zmarła, kiedy miał niespełna cztery lata. Do szkoły uczęszczał z przerwami, czasem nawet całorocznymi, przez co nie otrzymał promocji do klasy szóstej. Mimo że nie wychowywał się w rodzinie artystycznej, to już w wieku lat dwunastu podjął swoją pierwszą próbę malarską. Namalował wtedy różę na białym atlasie. I teraz obiecana gra Milionerzy. Aby dostać się na platformę Learning App, należy wejść przez ten link albo zeskanować kod kreskowy. I tak jak wspominałam, gra Milionerzy oparta jest właśnie na materiale, który przed chwilą wysłuchaliście. Mam nadzieję, że znacie zasady gry. Należy odpowiedzieć na sześć pytań, by stać się milionerem. Także zapraszam do gry i życzę miłej zabawy, po której mamy kilka minut przerwy. Mam nadzieję, że gra wzbudziła wiele emocji i wszyscy jesteście milionerami. Wielkie słowa. Norwid miał wiele talentów. Był poetą, pisarzem, dramaturgiem, eseistą, felietonistą oraz epistolografem. Ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek. Naród, który się oburza, ma prawo do nadziei, ale biada temu, który gnije w milczeniu. Jak mądrze przemawiał do ludzi. Język ojczysty. Wsłuchajcie się w strofy wiersza. Gromem bądźmy wpierw, niźli grzmotem. Oto tętnią i rżą konie stepowe. Górą czyny, a słowa, a myśli potem. Wróg pokalał już i ojców mowę. Energumen tak krzyczał do lirnika i uderzał w tarcz, aż się wygięła. Lirnik na to. Nie miecz, nie tarcz bronią języka, lecz arcydzieła.
Cyprian Kamil Norwid. Moja ojczyzna.
Kto mi powiada, że moja ojczyzna, pola, zieloność, okopy, chaty i kwiaty i sioła, niech wyzna, że to jej stopy. Dziecka nikt z ramion matki nie odbiera. Pachole do kolan jej sięga. Syn piersi dorósł i ramię podpiera. To praw mych księga. Ojczyzna moja nie stąd wstawa czołem. Ja ciałem zza Eufratu, a duchem sponad chaosu się wziąłem. Czynsz płacę światu. Naród mię żaden nie zbawił, ni stworzył. Wieczność pamiętam przed wiekiem. Klucz Dawidowy usta mi otworzył. Rzym nazwał człekiem. Ojczyzny mojej stopy okrwawione włosami otrzeć na piasku padam. Lecz znam jej i twarz, i koronę, słońca słońc blasku. Dziadowie moi nie znali też innej. Ja nóg jej ręką tykałem, sandału rzemień nieraz na nich gminny ucałowałem. Niechże nie uczą mnie, gdzie ma ojczyzna, bo pola, sioła, okopy, i krew, i ciało, i ta jego blizna to ślad lub stopy.
Bardzo żałuję, że nie widzimy się i nie możemy porozmawiać o pięknej poezji Norwida. Jestem bardzo ciekawa, jakie wrażenia wywarł, wywarły na Was te dwa wiersze. Jeżeli chcielibyście się podzielić ze mną wrażeniami z wysłuchanych wierszy, zapraszam do podzielenia się. Na samym końcu prezentacji zostawiam swój adres e-mailowy i czekam na Wasze wrażenia. A teraz kilka słów o kobietach w życiu Norwida. Czy Norwid był szczęśliwie zakochany? Posłuchajcie. W Warszawie Norwid poznaje Kamilę Lemańską, która urzekła go swoim wdziękiem. Także chciał z nią spędzać jak najwięcej czasu. Kiedy wraz ze swoim przyjacielem, podróżnikiem i literatem Władysławem Wężykiem wybrał się w podróż po Królestwie Polskim, to na ostatni przystanek podróży wybrał sobie właśnie dom Lemańskich w Zagórzu, w którym zatrzymał się na tydzień lub dwa. Po powrocie do Warszawy dość szybko powziął decyzję o wyjeździe za granicę, by doskonalić się w sztuce rzeźbiarskiej. Ale zakochany w Kamili postanowił się najpierw oświadczyć.
Aby wydostać się z terytorium Królestwa Polskiego, Norwid musiał pokonać trasę Warszawa-Kraków. Wyjeżdżając, nie wiedział, że po raz ostatni przyszło mu postawić stopę na ojczystej ziemi. Wiosną tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku Kamila Lemańska niestety listownie zerwała zaręczyny, pisząc, że bierze ślub z innym mężczyzną. Na pamiątkę tego uczucia Cyprian Norwid podczas bierzmowania przyjął imię Kamil, którym przez jakiś czas podpisywał swoje prace. Kamila równie symbolicznie zatrzymała pamięć o miłości do poety, ponieważ swoje dziecko nazwała Cyprian Stanisław Cyprian. To był dopiero początek zawodów miłosnych Norwida. Na krótko przed otrzymaniem listu od Kamili we Florencji Norwid poznał Marię Kalergis, która wraz z przyjaciółką Marią Trębicką przemierzała Europę. Zaprzyjaźnił się serdecznie z Marią Trębicką, za to dla Marii Kalergis poeta stracił głowę. Był gotowy na zmianę miejsc pobytu, by tylko gonić za swoją miłością. Uważał to uczucie za klątwę, choć jednocześnie uznawał kobietę za swój niedościgniony ideał. Kiedy już wiedział, że między nim a Kalergis nie narodzi się obustronne uczucie, postanowił oświadczyć się Marii Trębickiej. Ta jednak listownie odmówiła. Norwid już na zawsze pozostał zdystansowany wobec kobiet i niestety żywił do nich urazę. Samotność. Ona jest głosów zbieraniem. Wsłuchajmy się w strofy wiersza.
Poezja i dobroć. Rok Norwida w dwójce.
Dziś posłuchamy wiersza, który otwiera zbiory poezji Cypriana Kamila Norwida. Ten sonet powstał prawdopodobnie w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku i został opublikowany przez poetę rok później na łamach Gazety Porannej. Jak analizują badacze, Samotność to pierwszy kryptopolityczny wiersz Norwida, w którym skupiają się ówczesne nastroje społeczne i polityczne Warszawy. W tym sonecie pojawiają się słowa klucze, z którymi wiążemy dojrzałą twórczość autora Prometidiona. Są nimi cisza i samotność. Jednym, w jednym z późniejszych liryków Norwid pisze: cisza jest głosów zbieraniem. Posłuchajmy, co osiemnastoletni poeta miał do powiedzenia o samotności. Wiersz Cypriana Kamila Norwida czyta Stanisława Celińska.
Samotność. Cisza. Niekiedy tylko pająk siatką wzruszy lub przed oknem topole wietrzyk pomuskuje. Och, jak lekko oddychać, słodko marzyć duszy. Tu mi gwar, tu mi uśmiech, myśli nie krępuje. Jak niewolnik, co ciężkie siłą więzy skruszy i zgasłe życie w sercu na nowo poczuje, tak ja, na chwilę zwolnion z natrętnych katuszy, wdzięk i urok milczenia czuję i pojmuję. Bo gdy w kole biesiady serce nas nie łączy, gdy różnorodne myśli mieszkać z sobą muszą, gdy dusza duszy pojąć, zrozumieć niezdolna, próżno nektar napojów hojnie się wysączy, śmiechy, piosenka, biesiada, wszystko jest katuszą. U mnie rozkosz i życie, gdy moja myśl wolna.
Norwid wiele wycierpiał. Przez lata zmagał się z trudną sytuacją finansową. Większość życia spędził za granicą, żyjąc w nędzy i utrzymując się z prac dorywczych. Przeżył wiele rozczarowań oraz osobistych tragedii. Zawsze był wyobcowany, niezrozumiany. Pod koniec życia, po załamaniu nerwowym, trafił do przytułku stanowiącego schronienie dla bezdomnych, biednych i obłąkanych. Życie w tym miejscu spotęgowało jego samotność, izolację i zgorzknienie. Umarł we śnie.